Miesięcy po katastrofie smoleńskiej do opinii publicznej dociera coraz więcej informacji na temat największej tragedii w Polsce po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Skompromitowali się wszyscy, którzy chcieli obarczyć winą ofiary lotu z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Wiemy o fałszerstwach protokołów sekcji zwłok i próbie zafałszowania odczytu z czarnych skrzynek. Wiemy o blokowaniu międzynarodowej pomocy w wyjaśnianiu przyczyn tragedii. Odpowiedzialność za to, co się dzieje, spada na polski rząd i władze prokuratorskie. To ekipa Donalda Tuska pozwoliła ponad, na ponadroczne blokowanie śledztwa. Te działania podlegać powinny nie tylko ocenie politycznej i moralnej, ale i karnej. Polskie państwo nie radzi sobie dzisiaj z najbardziej podstawowymi zadaniami. Kompromitacja goni kompromitację. Korupcja i chaos to efekt słabości rządzących elit. Szczególnie widać, jak bardzo brakuje nam tych, którzy odeszli w Smoleńsku. Jeszcze bardziej widzimy, jak fatalni ludzie zajęli ich miejsce. Potrzebujemy zmiany, która pomoże nam odzyskać państwo dla zwykłych obywateli. Ta zmiana nie może się zrealizować bez wyjaśnienia przyczyn śmierci elity narodu. Nową Polskę można zbudować tylko na fundamencie prawdy. Proszę Państwa, my możemy też zmieniać Polskę. Dlatego jeszcze raz apeluję o, o, o to, abyśmy się wszyscy przyłączyli i wsparli e, projekt Prawa i Sprawiedliwości w sprawie referendum przeciwko drożyźnie e, warszawskiej. To wszystko jest w naszych rękach. Dzisiaj dostają Państwo kartki. E, prosimy, aby Państwo zbierali podpisy, namawiali przyjaciół, rodziny e, i odesłali zapełnione kartki do, e, na, pod adres, który jest na e, odwrocie e, każdej kartki, którą Państwo dzisiaj e, dostaną. E, Jako zwykli obywatele możemy zmienić Polskę i zróbmy to. Bardzo dziękuję, a teraz jeszcze na koniec, przed od-, wspólnym odśpiewaniem Boże Coś Polskę, jeszcze raz bardzo proszę o zabranie głosu pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.